Dzień dobry, cześć. Tu Miki ze Świata Wyścigów. Witam po wakacyjnej przerwie i zapraszam na zapowiedź Grand Prix Holandii. Formuła 1 jak zwykle wraca po przerwie wakacyjnej, tym razem do Holandii. Zazwyczaj to Grand Prix Belgii było taką inauguracją po przerwie wakacyjnej, ale tym razem Grand Prix Belgii zostało rozegrane jako ostatni wyścig przed tą przerwą, a Formuła 1 powraca na Grand Prix Holandii w Zandvoort. Zandvoort leży nad morzem, tak więc atmosfera wakacyjna nadal będzie obecna z pewnością wśród kibiców, natomiast nie wśród zawodników, ponieważ stawka jest wysoka i naprawdę walka o zwycięstwo prawdopodobnie będzie znowu bardzo zacięta, czego już w tym sezonie możemy się spodziewać. Nie ma już zdecydowanego faworyta, jakim jest Max Verstappen, który jak dotąd wygrał w każdym Grand Prix Holandii, odkąd Zandvoort powróciło jako tor do Formuły 1. Wiadomo, jest to jego wyścig domowy, więc będzie obecna ogromna pomarańczowa armia na trybunach. Tym razem nie będą tak pewni swego, jak byli w poprzednich latach. Ostatnio Red Bull został rzeczywiście dogoniony i wyprzedzony przez McLarena i Mercedesa. Z tym jak dotąd Max Verstappen radzi sobie całkiem nieźle i nadal ma dużą przewagę w klasyfikacji. Jednak nie wygrał już od 4 wyścigów, co nie zdarzało mu się od momentu, kiedy w 2021 tak naprawdę Red Bull powrócił do wygrywania. Teraz do wygrywania powrócił Mercedes, co było widać w Belgii. Na torze wygrał tam George Russell. Niestety dla niego został zdyskwalifikowany za zbyt lekki bolid, co sprawiło, że stał się pierwszym zawodnikiem od równo 30 lat, odkąd Michael Schumacher został zdyskwalifikowany z Grand Prix Belgii, który stracił zwycięstwo przez niewymiarowy, można powiedzieć, bolid. Wtedy Schumacher stracił za niewymiarowy, teraz Russell stracił za nieco zbyt lekki. Tego typu dyskwalifikacje często zdarzają się w Formule 1, ale bardzo rzadko dotyczą zwycięzców. No niestety George Russell musiał przełknąć tą gorzką pigułkę i stracił 25 punktów oraz chyba najbardziej spektakularne swoje zwycięstwo, bo jego manewr taktyczny, kiedy w ogóle nie zjechał na drugi pit stop, mimo że wszystko wskazywało na to, że będzie musiał, tym manewrem zaskoczył wszystkich i to było naprawdę jego wielkie zwycięstwo, ale krótko trwała jego radość. No i zwycięstwo odziedziczył Lewis Hamilton, co pokazuje, jak silny jest Mercedes, który gdyby nie ta dyskwalifikacja miałby dublet.
George Russell oczywiście był załamany po tej dyskwalifikacji, natomiast tak naprawdę George Russell ma trochę powodów do optymizmu, ponieważ Mercedes prezentuje się świetnie, a w przyszłym sezonie wiele wskazuje na to, że to George Russell będzie zdecydowanym numerem 1 w Mercedesie, ponieważ najprawdopodobniej jego partnerem zostanie Andrea Kimi Antonelli, po którego występach w F2 jak dotąd nie widać tego, żeby był już gotowy na to, żeby być liderem takiego zespołu jak Mercedes. Chociaż z utalentowanymi młodymi kierowcami nigdy nic nie wiadomo. Natomiast wiele wskazuje na to, że to Russell będzie w przyszłym sezonie liderem Mercedesa. No a lider Mercedesa w przyszłym sezonie może mieć po prostu szansę na walkę o mistrzostwo. To, że partnerem Russella będzie prawdopodobnie Andrea Kimi Antonelli, wszystko na to wskazuje, dlatego że Carlos Sainz przestał czekać na okazję w Mercedesie, jak wszyscy się spodziewali, tylko podpisał kontrakt z Williamsem, co sugeruje, że ta opcja w Mercedesie już po prostu jest nieaktualna. Sainz wybrał Williamsa, zespół, który w tym roku jest jednym z większych rozczarowań obok Astona Martina, przynajmniej dla mnie. O ile spodziewałem się, że Alpine nie będzie notował świetnych wyników, patrząc na to, co tam się dzieje, to spodziewałem się, że Williams może być takim zespołem, który przeskoczy z końca stawki do środka stawki, będzie tam zagrożeniem dla silniejszych zespołów. Okazało się, że takim zespołem jest w tym sezonie Haas, który jest dla mnie najbardziej pozytywnym zaskoczeniem. Williams natomiast zawodzi, jak dotąd ma tylko 4 punkty w klasyfikacji konstruktorów i wyprzedza jedynie Saubera. No ale tak się składa, że to właśnie Sauber, czyli przyszłe Audi oraz Alpine, to były pozostałe dwie realistyczne opcje dla Carlosa Sainza. No więc w takiej sytuacji wybrał on Williamsa. No i nie trudno się domyślić dlaczego. W Williamsie jest pewna stabilizacja. Kiedy James Vowles rozmawia z Carlosem Sainzem i opowiada mu o planach rozwoju Williamsa na następne 5 lat, to Carlos Sainz ma przekonanie, że on wie, co mówi, natomiast ludzie, którzy rozmawiają o tym z Sainzem, jeśli chodzi o Alpine i Audi, później tracą pracę. To jest trochę problem, jak nie wiadomo, kto będzie szefem zespołu za pół roku. No i w przypadku Alpine i Audi jest taka sytuacja, że na przykład kibice Formuły 1 wyjeżdżają sobie gdzieś na wakacje, wracają, a tam już jest inny szef zespołu.
Tak chyba nie powinno być. Alpine dodatkowo ma zrezygnować z własnych silników, co może być albo nie wstępem do tego, żeby w ogóle sprzedać team komuś innemu. Ale jak będzie, nie wiadomo, ponieważ w przypadku tego zespołu trudno przewidzieć cokolwiek. I to jest chyba główny problem. No ale wróćmy do tego, co będzie się działo w najbliższy weekend w Zandvoort. Zandvoort to jest nieco nietypowy tor, taki wąski, kręty tor w starym stylu. Przypomina nieco Hungaroring, więc dlatego to właśnie wyścig na Hungaroringu powinien nam dostarczyć najwięcej wiadomości co do tego, jaki będzie tu układ sił. Na Hungaroringu, jak wiadomo, dominował McLaren, więc teoretycznie można spodziewać się dominacji McLarena także tutaj. Problem z McLarenem jednak polega na tym, że w tym sezonie już od dłuższego czasu można się spodziewać dominacji McLarena prawie na każdym torze, ale ona jakoś rzadko następuje. Jak dotąd wygrali tylko dwa wyścigi, po jednym Lando Norris i Oscar Piastri, czyli wygrali mniej wyścigów niż Mercedes. Mercedes to jest taki zespół, który pokazuje im, jak to się robi, to znaczy od momentu, w którym mają naprawdę dobry samochód, wygrali 3 z ostatnich 4 wyścigów. To jest właśnie coś, czego McLaren nie umie zrobić, ponieważ Mercedes ciągle jest teamem, który wie, jak wygrywać, a McLaren takim teamem jeszcze nie jest. Z McLarenem to jest tak, że od momentu, kiedy mieli silniki Hondy, zawsze się wydawało, że wiadomo, czego im brakuje. Najpierw wydawało się, że to są silniki Hondy, które są problemem. Kiedy będzie lepszy silnik, na pewno wrócą do czołówki. Kiedy mieli lepszy silnik, to okazało się, że powrót do czołówki im jeszcze trochę zajął. No i teraz, kiedy mają samochód, którym da się wygrywać, okazuje się, że są inne problemy z taktyką, a także z tym, że zawodzą nieco kierowcy, a zwłaszcza Lando Norris. O Lando Norrisie mówiło się od dawna, że to jest taki kierowca, że jak dać mu lepszy samochód, to on będzie walczył o mistrzostwo. Ma lepszy samochód i jakoś nie może zacząć walczyć o to mistrzostwo. Wydaje się, że jazda przez tyle lat w teamie, który o mistrzostwo nie konkurował, sprawiła, że po prostu Lando Norris nie jest przyzwyczajony do konkurowania o najwyższą stawkę i teraz to wychodzi jako jego problem. Musi się po prostu nauczyć tego, jak jechać pod naprawdę tak dużą presją. Grand Prix Belgii, kiedy Max Verstappen przyjął karę i startował z dalszej pozycji, to była idealna okazja do tego, żeby zdobyć punkty i jakoś udało się Norrisowi dojechać za Verstappenem do mety.
To jest z punktu widzenia ewentualnej walki o mistrzostwo wynik naprawdę katastrofalny, więc tutaj Lando Norris z pewnością będzie musiał, ale powtarzam to już po którymś wyścigu, że on musi wyciągnąć wnioski i zacząć jechać inaczej. Miejmy nadzieję, że Lando Norrisowi uda się w końcu trochę ogarnąć i zacząć jeździć na tym poziomie, którego wszyscy oczekują, ponieważ to by zapewniło pasjonującą walkę o mistrzostwo do końca sezonu. Musimy liczyć na Lando Norrisa, ponieważ kierowcy Mercedesa mają zbyt dużą stratę do Maxa Verstappena i tylko Lando, ewentualnie Oscar Piastri, mogą zagrozić Verstappenowi w walce o mistrzostwo. Jeśli chodzi o walkę o mistrzostwo konstruktorów, to McLaren już powinien prowadzić w klasyfikacji, więc jest to tak naprawdę kwestia czasu. Red Bull już teraz wszyscy się przyzwyczaili do takiej myśli, że nie ma tak naprawdę na to mistrzostwo konstruktorów szans. To jest dosyć szokujące. No ale winowajca tego jest jeden i nazywa się Sergio Perez. Porównałem Sergio Pereza jakiś czas temu do Joe Bidena. Oczywiście od tamtego czasu Joe Biden został zastąpiony jako kandydat do prezydentury USA, co znacznie zwiększyło szanse demokratów w tym wyścigu. Natomiast jeśli chodzi o wyścig w klasyfikacji konstruktorów w Formule 1, niewymienienie Sergio Pereza w zasadzie przesądza o tym, że Red Bull tego mistrzostwa nie zdobędzie. Wydaje się, że dla nich priorytetem w tej chwili jest po prostu mistrzostwo Verstappena i utrzymanie go w zespole. Perez w Belgii startował z drugiego miejsca, a skończył nie tylko że za Verstappenem, ale na torze był ósmy, czyli ostatni z tej grupy czterech czołowych teamów. No i w tej chwili to jest po prostu jego pozycja. Ja pamiętam jeszcze czasy, kiedy w Formule 1 punktowanych było tylko pierwszych 6 pozycji. Gdyby tak było nadal, Sergio Perez nie zdobyłby punktów w ostatnich 8 wyścigach. Jak spojrzymy sobie na klasyfikację tylko z ostatnich 8 wyścigów, to widzimy, że Red Bull jest już w niej za Mercedesem i McLarenem. A Sergio Perez w ogóle nie ma szans z nikim z tej czołowej grupy. To pokazuje problemy Pereza, ale też słabość samego Red Bulla. I pytanie, czy z tej słabości Red Bulla wniosków nie wyciągnie sam Max Verstappen, jeśli Toto Wolff jest nim tak bardzo zainteresowany, a Mercedes wygrał 3 z ostatnich 4 wyścigów.